Także ja z sąsiadami nie mieszkałam bardzo długo w tym mieszkaniu, bo poznałam Mirosława i Mirosław bardzo mu zależało, żeby mnie ściągnąć do siebie. Zależało mu nawet do takiego stopnia, że załatwił mi pracę u siebie i po prostu mieliśmy się tylko przeprowadzić. Ja się miałam przeprowadzić w zasadzie. On mnie przewoził całym jakby swoim samochodem <laughs> osobowym. Na dwa razy chyba się... W ogóle ja tam pojechałam, ale to Wam chyba powiem, jak będę Wam opowiadała o pracach moich. Opowiem Wam, jak to w ogóle było, bo to też była śmieszna sytuacja. Jak się wyprowadziłam do Buckinghamshire, zamieszkałam u Mirka, tej właśnie przyjaciółki naszej wspólnej już teraz, ale Mirek ją znał wcześniej, bo ona wynajmowała jemu też kiedyś pokój. Ona sobie kupiła dom i ona po prostu wynajęła tam Mirkowi i tam jego koledze pokój. Głośno gadam? Słychać mnie tam było? Co? I ja, wiecie, musiałam mieć jakikolwiek, bo tam u Mirka w mieszkaniu nie było możliwości, bo on mieszkał z kolegą, wynajmował mieszkanie. Nie było możliwości, żeby tam zamieszkać, dlatego że jego pokój był bardzo malutki. Coś na zasadzie tak jak ja tam właśnie u moich sąsiadów miałam, że tam nawet podwójne łóżko by nie weszło. On miał nawet właśnie jeszcze mniejszy niż ja, bo u mnie było łóżko double, a u niego był single, więc tak naprawdę tam podwójne łóżko by nie weszło. Także to odpadało, a on był też zobowiązany jakby, żeby mieszkać do końca umowy danego roku jakby właśnie pod tym adresem, więc ja musiałam się gdzieś podziać. A że u niego w pracy się zwolniło miejsce i to był najlepszy okres, najlepszy czas na to, żebym ja wyjechała i z nim jakby sobie układała życie, to musiałam się gdzieś zaczepić. I się zaczepiłam u tej naszej przyjaciółki, u której mieszkałam, ja tam mieszkałam od początku sierpnia w zasadzie. Sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, 5 miesięcy, bo pod koniec grudnia, 21 grudnia dokładnie, przeprowadziliśmy się z Mirosławem na nasze pierwsze wspólnie wynajmowane mieszkanie.
I to było studio flat, my tam mieszkaliśmy 2 lata, mieszkaliśmy w miejscowości Aylesbury. I powiem Wam, że to było fajne tam to było mieszkanie, tylko że wszystko było jakby odsłonięte. W sensie takim, że nie było oddzielnej kuchni, tylko kuchnia, jakby sypialnia, jadalnia, pokój gościnny, jakby wszystko było na jednym kwadracie. I to było trochę takie, wiecie, w pewnym momencie takie, nie mogliśmy nawet od siebie uciec na chwilę, tylko łazienka była oddzielna. To było mieszkanie w bloku, kiedyś może Wam pokażę, jak będziemy tam, to Wam pokażę, w którym bloku i w jakim bloku mieszkaliśmy. I fajnie tam było, bo to była dzielnica, która była na obrzeżach tak naprawdę miasta i nie było to jakby w centrum. Troszkę źle, z jednej strony troszkę źle, bo musieliśmy wszędzie dojeżdżać albo dochodzić i do centrum mieliśmy godzinę drogi na pieszo. Autobus mieliśmy spod bloku, akurat to fajnie, ale to wiecie, autobusem to też się do centrum jechało i jechało chyba 20 minut, bo a to korki, a to coś tam, więc to się tylko tak mówi, ale no do najbliższego sklepu trzeba było, nie, najbliższe sklepy mieliśmy dziedziniec, Kopa mieliśmy niedaleko, ale do takiego większego na przykład, wiecie, Tesco czy właśnie Waitrose, to musieliśmy dojeżdżać właśnie tam do centrum. No i tam mieszkałam 2 lata i po 2 latach przeprowadziliśmy się do Manchesteru. Dlaczego się przeprowadziliśmy do Manchesteru? Dlatego, że chcieliśmy rozglądać się za kupnem domu. A tam domy były bardzo drogie, bo tam nawet jak patrzyliśmy na Aylesbury i na High Wycombe, to tam były domy po ponad 300 tysięcy funtów. Takie dwupokojowe, trzypokojowe, nie, dwupokojowe to już tak koło 250 tysięcy, ale trzypokojowe, na które na początku patrzyliśmy, to było około 300 tysięcy. Było to dosyć dużo, szczególnie, że tutaj są mieszkania, domy o połowę tańsze, bo tutaj trzypokojowy można już od 150, taki naprawdę taki bez żadnych remontów, to od 150 tysięcy funtów można kupić dom.
Na razie jest to wstrzymane i jest to wstrzymane, to kupno naszego domu w zasadzie z naszego jakby powodu, ponieważ ja też zrezygnowałam z pracy i poza tym zastanawiamy się nad wieloma rzeczami, czy rzeczywiście kupować tutaj dom, wiecie? Ale to są takie nasze na razie wstępne przemyślenia i takie nasze dziwne <laughs> jakby sytuacje, które musimy sobie w głowie wszystko przerobić, ale tak, wróciliśmy do Manchesteru, ponieważ tutaj też właśnie nasi sąsiedzi zasygnalizowali nam, słuchajcie, u nas jest jedno mieszkanie puste, jest po generalnym remoncie, ogólnie jest nawet przerobione na dwa pokoje dodatkowe, na jeden pokój dodatkowy, czyli zamiast one bedroom to jest two bedroom, więc w zasadzie z salonem to są trzy pokoje, bo tutaj w Anglii two bedroom to liczą jako sypialnię, więc tak naprawdę tu było jeden bedroom, a teraz jest dwa bedroom, bo jest ta mała kliteczka jeszcze też tutaj zrobiona. Tu może by, my to sobie zrobiliśmy biuro, ale tak naprawdę mogłaby być też nawet duża jakaś garderoba czy coś takiego. Ale my sobie tutaj postawialiśmy biurka i tutaj sobie użytkowy taki pokój zrobiliśmy jeden. Dodatkowy. No i sypialnia i salon, bo salon jakby jest w standardzie. On się nie liczy jakby w ilość pokoi, tylko jak macie na przykład two bedroom, to macie dwa pokoje plus salon. Jak macie jeden bedroom, to macie jedną sypialnię i salon dodatkowo. Więc zwolniło się i my mówimy pewnie, że my myślimy właśnie o tym. No to dobra, no to ja porozmawiam z landlordem, z tym właśnie właścicielem, który wynajmuje te mieszkania i żeby Wam przytrzymali, bo my chcieliśmy się w październiku chcieliśmy się przeprowadzić. Jakie jeszcze były powody naszej przeprowadzki, to powiem Wam też pewnie w innych filmach. Na razie nie chcę odbiegać od tematu stricte mieszkaniowego, bo taki film właśnie, takie filmy teraz właśnie nagrywam. No i tak, i dlatego tutaj jesteśmy, bo nam się też wszystko, wiecie, tak w czasie fajnie poukładało, że było to mieszkanie dostępne, mieszkamy z sąsiadami za ścianą, z drugimi sąsiadami, których również poznaliśmy przed moją przeprowadzką do Buckinghamshire. Wydaje mi się, że wszyscy jesteśmy dorosłymi ludźmi, dosyć otwartymi i łatwo nawiązującymi relacje, więc z tym nie było też problemu.
No i tak, jestem tutaj właśnie w Manchesterze, już minęło mi ponad pół roku, jak tutaj mieszkam. No zaraz będzie rok, no 10 miesięcy w zasadzie. W październiku minie rok. Także widzicie, moi kochani, trochę przygód miałam. Miałam jeszcze więcej, ale o takich, wiecie, rzeczach też Wam nie chcę niektórych mówić, bo to nie ma sensu. O takich najważniejszych, które mną też potargało mną emocjonalnie, też Wam powiedziałam, bo nie ukrywam, że to... No, także widzicie, moi drodzy, troszeczkę mną to życie tutaj w Anglii potargało emocjonalnie i psychicznie, ale jestem twarda, trzeba być twardym, a nie miętkim, pamiętajcie o tym. I trzeba sobie umieć radzić z różnymi sytuacjami, bo różnych ludzi się spotyka na swojej drodze. Także ja jeszcze zastanowię się, jak podzielę te filmy, czy jeszcze coś może dogram do tego, zobaczę, jak mi to czasowo wyjdzie. I jeszcze takie szybkie podsumowanie, moi drodzy. Czy żałuję tego wszystkiego, co mi się wydarzyło? Nie żałuję, dlatego że to mnie, wiecie, jeszcze bardziej uodporniło. I wydaje mi się, bo wiele z Was tak naprawdę pisze mi, że ale jesteś miła w komentarzach, uprzejma, wiecie, takie tam rzeczy. Ja wiem, że tak jest i to nie dlatego, że na przykład potrafię rzucić mięsem, ale jakby staram się szanować ludzi i staram się, żeby ludziom drugim nie robić jakby, wiecie, nie to, że krzywdy, tylko staram się być fair wobec drugiego człowieka. Z szacunkiem podchodzę do ludzi i tego samego jakby też oczekuję w drugą stronę, tak? I wydaje mi się, że przez to, jaka ja jestem, jaką możecie oglądać tutaj, wiecie, w ekranach swoich telefonów, tabletów, czy laptopów, czy telewizorów, to może dlatego też, że troszeczkę, wiecie, życie mi dało w kość i nie miałam tak po prostu gładko jak po maśle, to może to mi też jakby utemperowało charakter, jakbym się miała zmienić, to bym się już na pewno zmieniła. Natomiast ja dalej jestem sobą, dalej daję radę. Może też dlatego, że późno wyjechałam za granicę i już ten jakby taki charakter trochę już miałam bardziej ukształtowany. Ale co za tym idzie, Ciężko mi jest się zmienić jakby na 100% jakby, ja bardzo lubię pracować z Anglikami, bardzo lubię, bardzo lubię ich poczucie humoru, ich niektóre żarty, które są sarkastyczne dla niektórych w ogóle niezrozumiałe. Bardzo ich lubię ogólnie jako ludzi, oczywiście mają swoje wady, bardzo lubię z nimi pracować, bo wtedy praca idzie jakby łatwiej, lepiej i jakby nie skupiacie się na całej innej otoczce, którą czasami budują sobie Polacy. Wiecie, te teorie spiskowe i tak dalej, to sprawia, że nie nastraja się w pracy pozytywnie i w ogóle, albo na przykład patrz na nią, albo patrz jak ona robi szybko, po co ona tak szybko na przykład robi, albo coś takiego. Po co to? Bo już zboczyłam z tematu. Przez to właśnie, że też taki charakter właśnie już też miałam taki dorosły, można powiedzieć, za granicą, to ciężko mi jest się na 100% jakby w ten anglicyzm tutaj wbić. Jednak wiecie co, wydaje mi się, że tak na 100% nigdy się nie wbije jakby w anglicyzm taki typowy, nawet jakbym była tutaj, nie wiem, 15 lat, to wydaje mi się, że zawsze troszeczkę z tej polskości we mnie zostanie. Polskości mówię ze względu na taką właśnie ostrożność międzyludzką. Anglicy są bardzo otwarci i oni na przykład, nieważne, że kogoś nie znają, zawsze mogą tego kogoś poznać. Ja troszeczkę inaczej do tego podchodzę, bo ja najpierw obserwuję albo najpierw próbuję kogoś poznać, a nie po prostu, wiecie, już w trakcie jakby znajomości, tak? Jeśli chodzi o jeszcze właśnie te przykre wydarzenia, to tak, to one mi na pewno ukształtowały jeszcze bardziej charakter. Oczywiście bardzo mi przykro i szkoda, że no jednak nie poszło tak wszystko gładko jak po maśle, jakbym myślała. Chociaż się bardzo starałam. Bardzo przed przyjazdem tutaj do Anglii bardzo chciałam, żeby ominęły mnie wszystkie jakieś tam, wiecie, nieprzyjemne rzeczy, jakieś trudy związane nawet z założeniem konta, czy z National Insurance Number, takie, wiecie, takie trudy urzędowe, które trzeba załatwić. Chciałam to jak najbardziej bezboleśnie przejść, no a jednak się nie udało, bo w wielu rzeczach tak naprawdę nie to, że poległam, tylko no nie poszło tak, jak ja bym tego chciała.
Po mojej przeprowadzce do Buckinghamshire tak naprawdę moje życie się uspokoiło. Życie z Mirosławem to było życie, jest życie spokojne. Tylko że tutaj w Manchesterze to troszeczkę <laughs> inaczej wygląda, mam wrażenie. Ale tam naprawdę było spokojnie, mieszkaliśmy w bardzo fajnej, zielonej dzielnicy Aylesbury, na przedmieściach praktycznie, na obrzeżach, o, w ten sposób i było fajnie. Chodziliśmy sobie do kina, wiecie, do restauracji. Teraz już rzadziej chodzimy, bo też zawsze się czymś tutaj w domu, wiecie, zajmujemy. Jak nie Mirosław, to ja. Wcześniej nie mieliśmy takich dodatkowych zajęć i było nam łatwiej, wiecie, gdziekolwiek iść. Poza tym też postawiliśmy na to, żeby też nie jeść za bardzo na mieście. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ale tak, było to życie bardziej spokojne i mam wrażenie, że przy Mirosławie znalazłam to, czego szukałam, czyli 100% bezpieczeństwa. Właśnie to jest takie bezpieczeństwo, jakie kobieta powinna mieć przy facecie. I z tego się bardzo cieszę. Nie, to nie, wiecie, nie chcę się chwalić ani nic takiego, nie, bo każdej z Was facet, czy każdego z Was kobieta jest najcudowniejsza na świecie. Natomiast chciałam tak podsumować, wiecie, te mieszkaniowe sprawy na przestrzeni tych 5 lat. I tak, trochę jak widzicie mi się zadziało, ale znalazłam w końcu tą przystań tego Mirosława, który jest moją taką przystanią i bezpieczną przystanią i tak naprawdę razem dalej idziemy. I już w tym momencie jakby wcześniej moje życie przez pierwsze te 2 lata trwało właśnie tak, jak Wam kiedyś mówiłam, na takiej ciągle w niepewności, ciągle w strachu, ciągle o Boże, bo się nie uda, albo o Boże, a co wtedy, jak się nie uda. Takie ciągłe, wiecie, myślenie, skupianie się na tej rzeczy, którą trzeba załatwić, albo tak jak na przykład, wiecie, później o tej kradzieży, to o tym włamaniu w zasadzie do pokoju, to później męczyło mnie, wiecie, długo, długo i nawet do dnia dzisiejszego się zastanawiam, jak to się stało, dlaczego się tak stało i tak naprawdę kto to zrobił. Odpowiedź gdzieś tam w głowie mam, ale nie daje mi to spokoju. Dlaczego ja? Dlaczego właśnie ktoś, kto tak naprawdę Stara się być fair wobec każdego, a po prostu ja się, wiecie, jakby wyłamałam z tej grupki i to było spowodowane właśnie tym, że później się zaczęło jakby, no, zaczęły się jakieś nieprzyjemne sytuacje, tak? Chociażby nawet z tą lodówką, którą sofą miałam zastawione. Mój Mirosław nie miał takich przygód, ale jego przygoda, może kiedyś Wam o tym opowie, jego pobyt tutaj w Anglii był <laughs> bardziej bezbolesny niż mój, ponieważ on miał tutaj kompana. On przyjechał tutaj w zasadzie z kolegą, czy tam do kolegi, jego kolega przyjechał chwilę wcześniej, ale to kiedyś Wam może o tym opowie. Ja byłam praktycznie sama i właśnie te pierwsze lata były takie właśnie w strachu i takie nawet ciężko mi było nawiązywać z kimś tak na spokojnie relacje jakiekolwiek, w sensie nawet koleżeńskie, wiecie. Zawsze byłam taka na baczności, taka ciągle, wiecie, taka ostrożna i taka jakby niepewna swojej przyszłości, niepewna wszystkiego. Natomiast to życie właśnie tam w Buckinghamshire, jak mieszkaliśmy, bardziej mi tą równowagę taką, wiecie, moją własną, osobistą, psychiczną odzyskałam. I z tego się bardzo cieszę i teraz wiem, że damy sobie radę ze wszystkim tak naprawdę. I teraz wiem, że nie jestem tylko ja sama, tylko że my. Zawsze jak coś jest nie tak, to zawsze mamy burzę mózgów i myślimy razem, jak to zrobić. Albo Mirosław sobie, bo on jest taki samotnik, też trochę taki introwertyk i on musi najpierw sobie, wiecie, parę godzin przetrawić, czy tam parę minut i dopiero później przychodzi i mówi, wymyśliłem. I mi mówi, co wymyślił. Także wiecie, też ja musiałam się jakby na nowo przestawić na to bezpieczniejsze, na to takie spokojniejsze życie, bo wiecie, ja tak naprawdę przez pierwsze 2 lata chyba mieszkając na pokojach, to tylko w jednym domu, tam właśnie, gdzie mieszkałam z moimi sąsiadami, tam spokojnie spałam. Bo wszędzie indziej to tak naprawdę zawsze a to ktoś obudził, a to ja się sama jakby tak na czuja spałam, a to wiecie, nie mogłam spać po nocce, a to coś tam innego i tak I tak po prostu ciągle coś było, że nawet, wiecie, nie mogłam, ja się zregenerowałam, mój organizm się zregenerował, ale nie wyspałam się. Ja odsypiam tak naprawdę te 2 lata teraz, przez te ostatnie 3 lata ja tak dobrze śpię, a jeszcze tutaj po prostu w tym Manchesterze ja tak dobrze śpię, że słuchajcie, mnie jest ciężko czasami dobudzić, serio, ale nie wiem, dlaczego tak mam, ale po prostu tak jak wcześniej spałam na czuja, tak teraz po prostu zabij, zabij mnie, a i tak się nie obudzę. Także dobra, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Nagrywam Wam teraz właśnie jeszcze drugą tą właśnie część. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Nie chcę, wiecie, też żyć przeszłością. I jakby teraz puszczam ten film w eter i jakby o tym staram się już zapomnieć, bo już będę miała jakby możliwość, żeby wrócić do tego za lat parę, wiecie, w sieci będę miała te filmiki. Ale nie chcę, wiecie, już na ten temat rozmawiać za bardzo, bo to było, minęło. Teraz jest inne życie, teraz jestem właśnie z cudownym facetem i po prostu chcę jakby nie żyć przeszłością. Nie chcę też tego, wiecie, mielić i mielić i mielić. Powiedziałam Wam, chciałam Wam o tym powiedzieć. Mam nadzieję, że docenicie moją szczerość, bo to jest tak jakby podzielenie się z Wami moimi też prywatnymi takimi rzeczami, tak, które tak naprawdę mogłam sobie zostawić, ale też chciałam się podzielić z Wami moją historią, bo tak jak mówię, nie było łatwo. We wszystkim musiałam sobie jakoś radzić sama. Ktoś jeszcze może się zapytać, czy nie chciałam wrócić do Polski. Gdzieś tam miałam taki moment w swojej głowie, ale bardziej właśnie przez to, że jestem ambitna i uparta. Przez to właśnie myślałam o tym, żeby poradzić sobie z wszystkim. Z wszystkimi nieprzyjemnościami, jakie mnie spotykały właśnie tutaj w Anglii. To właśnie chciałam na przekór i pokazać po prostu, że ja sobie poradzę, nawet samej sobie, wiecie. Tutaj życie to jest często udowadnianie sobie samemu, jakim się jest, jakiego się wcześniej nie znało. Wiecie, odkrywanie siebie na nowo. I tutaj właśnie bardzo dużo rzeczy się nauczyłam o sobie, I chciałam przede wszystkim jakby dać sobie radę. Nawet jakbym miała wrócić do Polski, to po prostu z takim, wiecie, poczuciem, że jednak trochę przeżyłam, że jednak trochę doświadczyłam i jestem bogatsza o te doświadczenia, tak jak już Wam też kiedyś mówiłam. Dobra, moi drodzy, bo tak można by było gadać i gadać, a to już 15 minut samego tego podsumowania. Mam nadzieję, że nie posnęliście. Także podzielę Wam te filmy jakoś na takie <clears throat> sensowne filmiki, żeby to miało ręce i nogi. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i zdrowo, pamiętajcie. Ciśnijcie suba, jeśli w mojej historii tej, którą Wam teraz opowiedziałam, odnaleźliście kawałek też swojej historii, czy kawałek siebie sprzed lat, czy wiecie, z młodości. Dajcie znać w komentarzu. Będzie mi bardzo miło przeczytać Wasze historie na emigracji, czy mieliście jakieś historie, czy rzeczy, z którymi ciężko było Wam sobie poradzić i byliście sami. Trzymajcie się cieplutko. Buziaki, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.